Oho, kim jestem? Zobaczcie tylko na to! <laughs> Ja mam zmutowany mikrofon, więc mnie teraz nie słyszą pozostali gracze. No i gramy jako impostor. Tylko uwaga, będę niewidzialny. Będę niewidzialny w pewien jeden sposób. Będę oszukiwał z kimś. Zaraz zobaczycie z kim. O, tutaj szyba idzie koło mnie. Teraz wiecie, idę. E, tutaj niby mnie obserwuje. Okej, możemy się zakolegować ze Shibą. Shiba, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Okej, będziemy, będziemy z nim, z tą osobą. Czekaj, czekaj, idą, idą po lewej. Idź, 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 idź. Nie mogą, nie mogą ten, nie mogą się podejrzewać. Chodź tu, za mną, za mną, za mną, za mną, za mną. Dobra, słuchajcie, będę oszukiwał w pewien jeden sposób, bardzo tajemniczy, bo będę niewidzialny. Ja, jako impostor, mogę się skryć za pewną osobą i być niewidzialny. Zrobimy to z Shibą, tylko potrzebuję jednego po prostu, co będzie oszukiwał ze mną, nie? Czyli będzie jeden kłamał. Okej, Shibę wybieram. Okej, skoro jestem teraz impostorem, to kogoś walniemy. Shiba będzie mi osłaniał. Patrzcie, podchodzimy do jakiejś osoby i go walniemy. Wy kliknijcie łapeczkę w górę, zanim ja ją znajdę. Kliknijcie łapeczkę teraz i pamiętajcie też o subskrypcji. Zostawcie subika, kto chce więcej Among Us, to klika łapeczkę. Wbijmy tutaj trzy tysiące łapeczek plosę. I możecie wejść na mój sklep, na SmileSlow Team, smileslow kropka p l. Mam koce, poduszki, wiele rzeczy, szaliki, takie fajne poduszki, mięciutkie, dwustronne. Wpadajcie, zobaczycie, eleganckie są. I nie tylko, bo też mam fajne skarpetki, zobaczcie, o, takie skarpetki wam pokażę, takie eleganckie. Wpadajcie, pierwsza linia w opisie, smileslow kropka p l. Gdzie teraz kto będzie? Hmm, poszukajmy jakąś osobę, tutaj na kamerach nie ma. Okej, Shiba jest mi bardzo potrzebną osobą, bo mnie zakryje, w ten sposób będę niewidzialny. Dobra, weźmy sobie tutaj, podejdźmy, też nikogo nie ma. Gdzie kto by był? Może tutaj w elektrykalu ktoś będzie. O, jest! Idealnie! Walnijmy villagera. Dobra, ej, Shiba, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Dobra, dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, on musi przejść, bo nie wiem, czy w tym momencie damy radę. A bo dobra, walniemy go. Czekaj, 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 uwaga. Zawalnąłem go. Chodź tu, chodź tu, chodź, chodź, Shiba, Shiba, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie. Dobra, dawaj. Patrzcie, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie co ona robi, patrzcie co robię. Uwaga, uwaga. Dobrze stań, dobrze stań, dobrze stań. Bo w ten sposób będę niewidzialny, patrzcie to. Ona się dopiero ustawia, w sensie, nie? Uwaga, uwaga, uwaga. Wchodzi. Prawie idealnie, prawie idealnie. Patrzcie co się robi. Teraz robi się niewidzialność dosłownie. Tylko dajcie chwilę. <laughs> Musi się dobrze ustawić, bo zaraz ktoś tu wejdzie. Spieszcie szybko. No, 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 no. Nie, nie obracaj się w lewo. Źle. Musisz plecakiem, plecakiem musisz się obrócić. Szybciej dawaj. No, no, no. W lewo, nie skręcaj w lewo. Musisz, musisz tylko w lewo klikać, w prawo nie klikaj. No dawaj jeszcze raz, szybciej, szybciej. No, no, no. Tylko w lewo. <gasps> Stój, stój. I będzie wszystko na nią. <laughs> Jestem niewidzialny, widzicie? Jestem dosłownie niewidzialny. Tutaj mnie właśnie zakrywa ta osoba, powodując... O, idzie Alek, patrzcie, patrzcie to. <laughs> Zgłosił!
<clears throat> Kogo?
Halo, e, mam,
Odmutuję się.
Kto to był?
mam ciało, mam ciało.
Kogo?
Ja nic nie
Co, kto to zgłosił?
E, to była
Kto stał?
Tu.
widziałam.
szyba, szyba to była.
Shiba?
Shiba?
No, stała przy ciele.
Shiba. Ej, Alek!
W
Co?
Alek!
elektryku.
Alek!
No.
Czy to na pewno Shiba? Widziałeś Shibę?
No widziałem taki jasno-biały kolor i nick na górze Shiba, no.
I, i stał obok ciała?
No tak, stała koło villagera normalnie.
Czyli przyłapałeś Shibę.
Ja wbiegam do elektryka. No tak, wbiegam do elektryka, patrzę, Shiba stoi, szybko dałem reporta i...
No to łatwo wygrywamy, to
No to łatwo, no to
Ej!
zaznaczamy, to to
Shiba, no.
Ale tam, ale tam w, ty, w tym miejscu, jeszcze raz, e, Alek, byłeś w elektrykalu i w tym miejscu widziałeś tylko Shibę, tak?
elegancko Shiba wylatuje.
Na kogo się miałem wiedzieć? No była tylko Shiba, no villager był już padnięty, to już nie mógł być.
Okej. Villager padnięty jest? Aha, dobra, no villager padnięty. Do mojej nikogo nie widziałeś, nie? No dobra.
No nie.
No dobra, no to w takim razie... Ja nie wiem,
Dobra, to
To co,
no ja, ja go...
łatwo, Shiba.
głosujemy i wygrywamy, nie?
Głosuję za was, głosuję za was. No bo ja, ja, ja inaczej, ja, nie, ja na nikogo nie mówię, to ja, ja, ja głosuję po Alku. Jeśli, jeśli to będzie, nie będzie Shiba, to znaczy, że Alek jest impostorem.
Ja też.
No nikogo innego nie widziałem, no to musi być Shiba.
To wtedy jak nie będzie, jak nie,
Ja wierzę
Wylatuje
jak nie będzie Shiba, to Alek
Alkowi.
impostor.
kłamał. Uwaga.
O nie, to Alek!
<laughs> Nie jest! Alek kłamał!
Alek, ty oszuście jeden!
<laughs> Alek kłamał!
Okłamałeś nas!
Alek kłamał,
Ty
Eee,
zgłaszajcie go!
zdrajco!
Alek kłamał!
ale, a, ale jak, jak to?
Zgłaszam go od razu, tylko czekajcie, tu jeszcze cztery sekundy i
Alek!
Nie no, czekajcie, no nie zgłaszajcie mnie!
mam go! Mam go! Jeden, odejdź ode mnie, złodzieju, ty, a masz, zgłaszam, zgłaszam Alka!
Nie zgłasza...
Alek kłamał!
Alek, ty oszuście jeden,
Ale...
Tak,
ty!
Ale ja nie kłamałem, serio
głosujemy na Alka, bo nas oszukał.
Alek, wylatujesz
Pewnie on to zrobił.
widziałem, no.
stąd, cyk, zaznaczamy, a siomi stąd
Dobra.
Wylatujesz!
oszuście!
Dobra, ale go porobiliśmy. Dobra, wszyscy do Alka. Alek w szoku. Alek, co powiesz?
Ja.
Alek, co powiesz?
No co ja mam powiedzieć, no?
No powiedz.
Alek!
No powiedz coś.
Przyznaj się.
Po, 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 powodzenia w dalszej grze, no.
Alek, Alek jest w szoku. Alek jest w szoku. Ja włączę mikrofon. Słuchajcie, ja zakryłem ciało. On, on jest teraz w totalnym szoku, bo on serio myślał, że to Shiba, a ja byłem zakryty. Więc to jest trzysta I Q. I Alek, patrzcie, bum. W totalnym szoku. Dobra, odmutujemy się. Ej, co jest, przyjaciele?
On nie był!
Kto to teraz będzie? Ej, kto to był? Nie był on!
To kto to?
No nie wiem, kto to... Wykluczyliśmy yy, Shibę, która tam niby stała, bo Alek mówił i Alek, który kłamał. To kto to może być? Ja nie wiem. No to co? No to gramy.
Gramy, no, ale ciekawe. Kto tutaj podejrzany?
Ej, Sebek.
To co?
Sebek, Sebek. Czekaj, zmutuję mikrofon.
Co?
Ej, słyszysz mnie tylko mnie? Żeby cię nie słyszeli.
No, no, no.
Żeby cię nie słyszeli.
Ja zmutowałem się, tak?
Ej, chcesz, żebym, chcesz, żebym, yy, żeby, żebym miał niewidzialność?
Ty niewidzialność, ale że niby jak?
Musisz na mnie wejść idealnie i wtedy będę miał niewidzialność.
Ja na ciebie?
Tylko... No patrz, patrz to, patrz to, patrz to.
Czekaj.
Widzisz to?
Widzisz, widzisz, widzisz?
Yeah!
Dobra, dobra, chodź, chodź.
Ej, jak...
Nie pokazuj innym, nie pokazuj innym, nie pokazuj innym.
Dobra, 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 dobra.
Musimy kogoś rozwalić i wtedy mnie zakryjesz. Robimy tak?
E, no, poświęcam się, no ale dobra, dobra.
Dawaj, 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 tak robimy, dawaj, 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 tak robimy, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, ja, ja mu potrzebuję zawsze jednej osoby, żeby ze mną oszukiwała.
No okej.
Teraz przyga powiedziałem, Sebek, za to dam ci tam dychacza, nie? Albo dam ci pięć dych.
No, do, dobra, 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 idę na ten układ.
Sebkowi za to dam pięć dych. Dobra, chodź, musimy kogoś walnąć. To tak naprawdę to jestem ja impostorem. Tylko nikomu nie mów, tylko nikomu nie mów.
Aha, no dobra, tylko mnie przez przypadek czasem nie traf.
Okej, Seb, Sebek będzie razem z nami w teamie, dobra, oni tam ci będą w szoku. No, musimy kogoś walnąć, dawaj.
Dawaj, robimy to.
Eee, szukamy jednej osoby, kto kogo walnąć. Chodź cały czas za mną, no. Albo tak z tyłu się trzyma, idealnie.
Idę, idę, idę. No dobra, dobra.
Dobra, czekaj, patrzymy, tutaj w lewo nikogo nie ma. Szukamy teraz kogoś do walnięcia. Dobra, o jest, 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 czekaj, czekaj.
Dawaj go.
Chodź, zakryj mnie, zakryj mnie, zakryj mnie, zakryj mnie.
Już, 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 już.
Dobra, teraz mnie Sebek zakrywa.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Musisz iść od prawej i na lewo, wtedy tylko jeden przycisk naklikaj. Rozumiesz, jak idziesz na prawo, na prawo idź, na prawo. Na prawo.
Ja wiem, tylko y, krzywo, krzywo.
No, no, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, teraz, teraz, dawaj, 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 Sebek, musisz mnie szybko zakryć, niewidzialność, no. Tak, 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 prawie.
Jest.
No nie, źle, źle, widać mnie.
Ruszyłeś się.
Musisz mnie na mnie idealnie wejść, wtedy będzie mieć... O, o. No dalej źle, musisz dobrze to ustawić trochę. No popróbuj, fu, bo zaraz ktoś tu przyjdzie.
Hops, y, jest prawie idealnie.
No nie, źle! To jest idealnie, musisz wejść na mnie idealnie, wtedy będzie dobrze. No, powoli, powoli idź. Troszeczkę niżej, to da radę, da radę, da radę, da radę. Próbuj, próbuj jeszcze, da radę.
Hop. No, nie, nie. No czekaj, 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 już próbuję i teraz cyk.
Da radę. On musi mnie zakryć. On musi mnie...
No nie, no co jest grane?
Nie, no nie umiesz. A stój w miejscu, ja się sam zakryję, może ty nie umiesz.
Hop. O dobra, dobra, mam, nie, nie ruszaj się, no nie ruszaj się, nie ruszaj się.
O, da, stój, stój! Dobra, jest idealnie, jest idealnie, dobra.
No.
Okej, jest zakryty, patrzcie, mamie. Zakrył mnie.
Ej, ja wylecę stąd, przecież oni mnie wywalą na kopach.
I teraz na ciebie... Teraz na ciebie, ale tak, jak na ciebie zagłosują, to ja zostanę jako impostor i to jest trzysta I Q, bo oni, oni, oni w ogóle będą myśleli, że to jesteś serio ty. Patrz, idzie, idzie!
Poświęcam się za tego dycha.
Co? Zgłaszam to! Sebek, widziałam cię!
Eee, ja nie chciałem.
Stałeś koło...
E, to znaczy, to...
koło ciała.
Kto to był, Patrycja?
To Sebek był! Widziałam go, stał perfidnie obok ciała. Nie wierzę w to, głosuję na Sebka, nie?
To Sebek? Ja nie wiem, ja, mnie, mnie tam nie było.
Ale cię przyłapałam, Sebek!
Ajajaj, co się stało?
Widziałam Sebka, no
Nie, to...
To Sebek był?
czerwony strój, no to...
Serio, Patrycja?
No tak, no bo czerwony tam skin był, no to k- tylko Sebek ma, nie?
Hmm.
I obok ciała, ja, ale Sebek cię przyłapałam. Dobrze, że to nie
No,
Okej, czyli, czyli mówisz,
byłam ja.
słuchaj, e, ciężka
że to Sebek był na pewno.
Tak, Sebek!
sytuacja.
Okej, to głosuję na Sebka, jak Patrycja tak mówi.
sto procent Sebek.
Ja. Głosujemy.
Sebek, jeszcze ty.
Powiem wam, że ciężka sytuacja.
Sebek, no głosuj na kogoś.
Zagłosuj na siebie, bo to ty byłeś.
Dobra. E, ja, ja, ja po prostu dam na siebie.
I uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga.
No na pewno Sebek to był, no bo jak inaczej.
Patrycja? Uwaga, uwaga, uwaga.
No i...
Nie był!
Co?
No kto to był?
A, wygrałem, to ja byłem! Widzieliście?
Jak to?
Widzieliście?
Co, to ty byłeś?
A
Jak ty to
Ja.
teraz w szoku jesteście, a nie powiem wam nigdy, jak ja to zrobiłem.
zrobiłeś?
Lecimy teraz z drugą gierką, kto kim będzie? Bo będzie też niewidzialność dla impostora, jestem crewmate'em, to i tak oznacza, że mogę być dalej niewidzialny i mogę też dalej ukrywać lub pomagać impostorowi. Dobra, teraz odmutujmy się, dobra, lecimy, gdzie się chowamy, przyjaciele? Zobaczmy w takim
No
A,
No, gdzie się
razie.
ja taski
chowamy?
idziemy tutaj na lewo,
robię.
Idziemy, o nie, o nie, Patty za mną biegnie, Patty za mną biegnie, o nie, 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 Patty za mną.
schowamy się.
Czekajcie, musimy teraz uważać, bo nie wiem, kto kim jest i jakim impostorem. Ej, czemu Patty cały czas za mną biegnie? Coś mi tu nie pasuje. Villager koło niego i przeszedł, nie? Biegnie dalej za mną. Czekaj, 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 czy ona może być impostorką? Dobra, ona jest na sto procent. Na sto procent, bo biegnie za mną. Czekajcie, pójdę do góry. Patrz, patrz. Patty, nie kilej mnie, nie kilej mnie, stój, stój, Patty, stój.
Dobra, dobra. Co, co?
Stój. Wiem, że jesteś im...
Ja mam.
Wiem, że jesteś impostorką, wiem.
Ale cicho, nie mów nikomu.
Wiem, nie rób, nie rób nic mi. Nie, stój, czekaj, stój.
No dobra, dobra.
Ej, pomogę ci, Patty.
Ale jak?
Chcesz, żebym ci pomógł?
No dobra, ale zależy jak.
Słuchaj. Sebek, Sebek może cię ukrywać.
Tak?
Później ja cię mogę ukrywać, tak? Patrz, tak.
No.
I, będzie, i będziesz cały czas niewidzialna i wygrasz gierkę.
<gasps>
Chcesz tak?
No chcę tak.
Dobra.
Ale jak coś pójdzie nie tak, to wtedy zrobię ci killa.
Za diamenty w, w Minecrafcie. Di- stawiasz diamenty mi w Minecrafcie. A w, w Robloxie Robuxy.
No dobra. Nie wolę diamenty.
<laughs> Dobra, dobra, okej. Nad mi! Ja wolę to! To i to, a nie mi.
No tak, wolę dać ci diamenty.
Dobra, chodź, chodź, idziemy. Szukamy Sebka, Sebek o tym wie. I wtedy zrobimy teraz Patty jako niewidzialną. Dobra, uważaj, bo wyjarzę, żeby nas nie widział.
Czekaj.
O, rozejdź się, rozejdź się.
No, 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 no.
A Patty teraz mnie tylko słyszy. Teraz szukamy Sebka. Sebek nam pomoże w zakrywaniu. To będzie super. Dobra, ja, ja teraz Patty pokażę. Patty będzie teraz niewidzialna, czyli Patty będzie impostorem niewidzialnym. O, Sebek, chodź tu, Sebek, Sebek, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, mam sprawę, chodź tu.
Siema, co tam?
Ej, pomożemy z Patty z wygraną. Dobra?
A, to pa- no dobra, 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 już rozumiem.
Ej, zrobisz jej niewidzialność, później ja jej zrobię niewidzialność.
Okej, dobra, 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 dobra.
No, chodź, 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 chodź. Uważaj na villagera, chodź za mną, chodź za mną. Chodź, Patty, chodź, Patty, chodź, Patty, chodź, Patty.
Uważaj, nie mnie.
Co, co?
Dobra, dobra. Patty, powiem ci, kogo masz kilnąć. Patty, walnij.
Dobra.
Cześć, Shiba nie, Shiba nam może pomóc. Walnij villagera po lewej. Alka, walnij Alka, walnij Alka.
Nie.
Uważaj, odsuń, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Ale odsuńcie się, odsuńcie się, od...
Walnij Alka, walnij Alka. Walnęłaś?
Dobra, dobra, mam. No.
Okej, Patty teraz walnęła i, i jest impostorką. Chodź, Patty, teraz tutaj, pokażemy ci, o co chodzi. Stój tu, staj tu, staj tu, szybka akcja, szybka akcja.
No, no.
Staj tu.
Ja cię muszę zakryć.
Okej, teraz Sebek wchodzi na ciebie, Sebek wchodzi na ciebie. Patrz to, patrz to, patrz to, patrz to. Patrz, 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 patrz.
Jest, jest
Stój!
O!
idealnie.
Stój, stój, dobra. Sebek jest, Sebek jest.
No nie rusz.
I dana osoba, która to zgłosi ciało, to zobaczy tylko Sebka, bo Sebek stoi właśnie na Patty, a Patty jest niewidzialna.
To jest genialne.
To jest trzysta I Q, to
Zobaczymy, czy to się uda. O, jest!
Idzie, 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 villager, ej, patrz.
jest trzysta I Q.
Zgłaszał, zgłosił.
I teraz na kogo powie? Uwaga, villager zgłosił na Alka. A to zrobiła Patty, tylko że Sebek był... Zobaczmy, co napisze, uwaga, patrzymy. Dobra, Shiba się pyta, kto to. <laughs> To Sebek! <laughs> Nabrał się!
Nie, gdzie ja? To villager.
Ja nic nie widziałam.
Nabrał się! Nabrał się, powiedział, dobra. I to Sebek!
To villager był. To nie byłem ja, to villager.
To to!
E, napisz... G, a skąd wiesz? Właśnie, skąd wiesz? Dobra, uwaga. Sebek tam stał.
E, no właśnie, to villager zrobił.
Villager daje na Sebka, villager daje na Sebka.
Ej, jak to na mnie? To villager.
Głosujemy na Sebka.
Ja też głosuję na Sebka, bo to nie wiem.
Kot i Shiba głosują, wszyscy tak obok.
Wierzę wam.
Patrzcie, głosują na Sebka.
Jak to to był villager?
Villager od razu i Shiba i wszyscy go popierają, że to Sebek, bo Villager widział Sebka, ale tam właśnie na niewidzialności była Patty. Dobra, i teraz Sebek poleci, patrzcie to.
No nie. <laughs>
Dobra, uwaga, odmutuję się. Ja się czasami mutuję mikrofon, czasami odmutowuję, żeby nie słyszeli mnie widzowie. Dobra, okej, teraz Sebek właśnie jest. Nie jest! <laughs> I co teraz?
E, co mówiłem wam?
Co powiecie na to?
To był villager.
To kto to był?
Muszę teraz pomóc Patty, ale jeszcze jest Shiba, która może zakryć Patty i później ja ją mogę zakryć. Dobra, ona dalej została impostorką, a teraz, o, biegnie akurat Patty, dobra. Ej, Shiba, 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 pomożesz nam, pomożesz nam, pomożesz nam. Słuchaj, zakryjesz Patty, dasz Patty niewidzialność, dobra? Okej, Shiba da Patty teraz niewidzialność. Nalecimy. Walnij Patty villagera.
No chodźcie, chodźcie.
Villagera walnij, bo on za dużo wie. Walnij go, walnij go, walnij go, walnij go.
Gdzie on poszedł? Poczekaj, stój, stój, stój.
Walnij go, walnij go. Dawaj, dawaj, zakrywaj go, zakrywaj go, zakrywaj go, Shiba.
Zakryj, zakryj mnie.
Zakrywaj, zakrywaj go. A ja tu będę stał w boku. Zakrywaj, zakrywaj, zakrywaj. Nie tak źle. Nie tak. O nie, nie może zakryć. Nie tak, musisz na prawo, patrz, ja ci pokażę. Tak na prawo i wtedy na lewo, widzisz? Tylko tak dajesz, patrz. Ja ci pokażę, czekaj, uwaga. O tak, o tak. Czekaj. Dobra, kryjemy Patty, kryjemy Patty we dwójkę. Dawaj, spróbujemy we dwójkę. Próbujemy we dwójkę. Nie tak, plecak musi być na prawo, plecak musi być na prawo. O tak właśnie, tak właśnie.
Prawie dobrze, prawie dobrze.
O prawie, prawie dobrze, patrz, patrz, patrz. Prawie jestem, prawie jestem, zakrywamy Patty, dawaj, dawaj, zakrywamy, zakrywamy. O dobrze, Shiba zakryje nas wszystkich, Shiba, zakrywaj. Zakrywaj, jesteśmy we trójkę. Dobra, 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 stój, dobra, stój!
Dobrze.
Idealnie, to jest niewidzialność idealna. Przybliżenie robimy, patrzcie to.
Idealnie, idealnie.
Przybliżenie, patrz, patrz na to, idealnie, we trójkę.
Ale kto, kto jeszcze może tu przyjść?
Teraz, teraz kto może, yy, kot może zgłosić.
Kot, idzie, idzie!
Idzie, idzie.
Zgłosił.
<laughs> Zgłosił. Teraz na kogo napiszę, uwaga. Dobra, patrzymy. Dobra, patrzymy teraz. Kot na kogo napisze? To Shiba. <laughs> Shiba nas ukryła. Mnie i Patty. Ej, to było mocne, nie?
Ja nic nie widziałam, więc...
Dobra, kot, kot pisze, że to sto procent.
Shiba sto procent?
A, a skąd wiesz, kot? Napiszę. <laughs> Widziałem. A, a gdzie widziałeś? <laughs> Shiba, okej. Ja sobie tylko stałam. <laughs> A kot od razu na Shibę, nie? Bo ją widział właśnie.
Dobra, na Shibę głosuję chyba.
Obok ciała. No dobra.
No to dobra, przekonało mnie to.
No to lecimy w takim razie. No to gdzie? Na Shibę? Shiba, dobra.
Na Shibę.
Okej, no dobra, to skoro kot mówi, że Shiba, no to Shiba, nie? <laughs> O lol, ej, ta niewidzialność jest kozacka, nie? Dobra, i teraz Shiba odpada. No bo kot tak napisał, to my zaufaliśmy kotowi. I nagle... Pum, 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 nie jest! Nie jest! Nie jest!
Dobra, został ostatni.
Uuu, teraz kto, kot, kto kim jest? Kto kim jest? Kto kim jest? Uwaga, cześć, cześć, stanę na tobie, stanę, niewidzialność pokażę. Patrz to, patrz to, on będzie w szoku. I walnij go od razu.
Ale nie, bo ciebie walnę.
Patrz to, jestem niewidzialny. No to walnij mnie.
<laughs> Wygrałaś, to dzięki mnie. Ukryliśmy Patty. Patty była teraz niewidzialna.
Uuu.
Jest! I co powiecie na to?
Dzięki!
I co powiecie na to? Ale było to mocne.
Ale jestem biedna o diamenty teraz. Ale
Było grubo.
Oszustwo.
wygrałam!
Oszustwo. <laughs> Oni mówią oszustwo. My nic nie oszukiwali.
Scam, scam.
Scam.
Oszustwo, kłamstwo.
E, jak? Nic nie było, nie oszu...
Wychodzę z tej gry.
Nie oszukiwaliśmy, nie oszukiwaliśmy przecież.
Nie wiem, jakieś podejrzane to, czarna magia.
<laughs> Podejrzane czarna magia. Ej, widzę, napiszcie w komentarzach, jak wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę i pamiętajcie też o subskrypcji, wbijajcie na mój sklep, różne rzeczy mam na sklepie, zobaczcie, takie fajne poduszki, koce i naklejki, dużo rzeczy, wpadajcie nawet poduszka na dole, więc zobaczcie sobie nawet plecaki mam fajne, widzimy się jutro!
Ja nie oszukiwałam.